Cześć, z tej strony Seba, witam Was w kolejnym odcinku Świata Seby. Kilka dni temu na grupie Zajarani Kamerowani pojawiła się ankieta, w której pytałem Was, czy chcielibyście, żeby na tym kanale pojawiały się także moje dokonania muzyczne. Praktycznie jednoznaczne były odpowiedzi, więc dzisiaj zaczynamy z tym materiałem. Na pierwszy ogień biorę teledysk Kryptonim N, który powstał do filmu Agent siedemset Kryptonim N. E, nie dość, że miałem okazję tutaj stworzyć muzykę, napisać słowa do niej. Pierwszy raz poniekąd słowa pisałem. E, do tego także miałem okazję wcielić się w rolę generała Niemirowa. A film sam w sobie jest dość zwariowaną komedią, więc osoby chętne zapraszam do obejrzenia. Link znajduje się w opisie pod filmem. A wracając do piosenki, piosenka została skomponowana w F L Studio, wokale zostały nagrane w S L Studio. Jest to studio Sławomira Łosowskiego. Poniżej także widzicie materiały z nagrywania sesji wokalnej właśnie w S L Studio. Co więcej by można Wam jeszcze tu powiedzieć? Um, film jako taki otrzymał kilka nagród na konkursach kina niezależnego. Um, był to mój debiut aktorski, ale nie będę więcej przedłużał. Jeżeli coś byście chcieli na przyszłość, żebym jeszcze dopowiadał odnośnie wstępu do muzyki, to piszcie w komentarzach. Natomiast już teraz będę znikał i, i, i klikajcie w link do teledysku właściwego. Pozdrawiam, cześć!